Cisza po frustracji może stać się żyzną glebą dla żalu. Kiedy napotykasz sytuację, która nie wyszła tak, jak się spodziewałeś, pierwszym impulsem może być pragnienie działania, poprawiania lub zmiany rzeczywistości. Ale to właśnie w tym momencie przerwy mogą pojawić się najgłębsze refleksje. Czy zauważyłeś, jak cisza może wzmacniać twoje emocje? Frustracja może być towarzyszona przez burzę myśli, ale to w przestrzeni, którą sobie dajesz, pojawia się klarowność. To jest moment, w którym możesz ocenić, co naprawdę się wydarzyło, bez presji natychmiastowego działania. To, co czujesz, jest ważne i zasługuje na wysłuchanie. Często pozwalamy, aby frustracja nas pochłaniała, pomijając okazję do nauki z doświadczenia. Możesz czuć pokusę, aby ignorować te uczucia, ale kiedy pozwalasz sobie na ciszę, zaczynasz rozumieć swoje prawdziwe potrzeby. Ta cisza nie jest oznaką słabości, ale szansą na introspekcję. Pytanie, które się pojawia, brzmi: czego naprawdę chcesz? Odpowiedź może nie być taka, jakiej się spodziewasz. Dając przestrzeń swoim emocjom, możesz odkryć, że to, co wydawało się stratą, w rzeczywistości jest szansą w przebraniu. To zrozumienie wymaga odwagi, ponieważ stanięcie w obliczu prawdy może być niewygodne. Nie jesteś sam w tym procesie. Normalne jest czuć się zagubionym po frustracji. Wiele osób ma trudności z radzeniem sobie z tym, co czują i kończą w błędnym kole żalu przez pochopne decyzje. Uznając ten schemat, możesz się od niego uwolnić. Nie jesteś słaby, ponieważ odczuwasz. Jesteś człowiekiem. Kiedy reflektujesz w ciszy, możesz zdecydować, którą drogą podążać. Żal często wynika z pośpiesznego działania, ale świadoma decyzja rodzi się z rozwagi. To właśnie ta przestrzeń może prowadzić do transformacji. Zamiast działać impulsywnie, możesz zadać sobie pytanie, czego ta sytuacja mnie uczy? Jeśli dotarłeś aż tutaj, to jest znak. Znak, aby zatrzymać się i naprawdę wsłuchać się w to, co jest w tobie. Nie ignoruj już tego głosu. Twoje spokój i klarowność zależą od tego. Zasługujesz na jasną ścieżkę, wolną od iluzji i niepotrzebnych żalów. Zastanów się, czego naprawdę chcesz. Cisza może być twoim najlepszym sprzymierzeńcem w poszukiwaniu odpowiedzi. Zasługujesz na życie w pewności, że twoje wybory są oparte na prawdzie, którą znalazłeś w sobie. Cisza po frustracji to rzadka i cenna okazja. Często ulegamy presji szybko naprawić błędy, ale ten pośpiech może odciągać nas od ważnych lekcji. Zatrzymując się i reflektując, zaczynasz odkrywać, co naprawdę się wydarzyło i dlaczego sytuacja potoczyła się w ten sposób. To zrozumienie może być kluczem do unikania podobnych błędów w przyszłości. Pierwszym etapem na tej drodze samopoznania jest akceptacja. Zaakceptowanie, że coś nie poszło zgodnie z planem, jest kluczowe. Ta akceptacja pozwala przestać walczyć z tym, co się już stało i zacząć eksplorować lekcje, które można wyciągnąć z tego doświadczenia. Pamiętaj, że to, co czujesz, jest uzasadnione. Nie umniejszaj swoich emocji. Są one przewodnikami, które mogą skierować cię na głębsze zrozumienie samego siebie. Następnie rozważ wpływ swoich reakcji. Kiedy działasz impulsywnie po frustracji, twoje decyzje mogą być wpływane przez złość lub desperację. Te reakcje nie odzwierciedlają tego, kim naprawdę jesteś. Zamiast tego, dając przestrzeń swoim emocjom, tworzysz środowisko, w którym refleksja może się rozwijać. Zadaj sobie pytanie, jak mogę odpowiedzieć na to bardziej świadomie i zgodnie z moimi wartościami? To proste pytanie może zmienić kierunek twoich działań. W trakcie tej ciszy eksploruj swoje motywacje. Co naprawdę doprowadziło cię do tej sytuacji? Czy istnieje wzór zachowania, który powtarza się w twoim życiu? Spojrzenie wstecz może dostarczyć cennych wglądów na temat twoich wyborów i motywacji stojących za nimi. To nie chodzi o obwinianie się, ale o zrozumienie, co cię napędza. Każda frustracja to okazja do nauki więcej o swoich potrzebach i pragnieniach. Ponadto ważne jest, aby uznać, że frustracje nie definiują twojej tożsamości. Możesz przechodzić przez trudne sytuacje, ale to nie oznacza, że jesteś skazany na powtarzanie tych samych błędów. Moc zmiany jest w twoich rękach. Reflektując nad swoimi doświadczeniami, możesz zdecydować, jak chcesz się zachować w przyszłości. Cisza może przynieść potrzebną jasność, aby oddalić się od negatywnych cykli i podejmować decyzje, które naprawdę mają znaczenie. Inną istotną częścią tego procesu jest połączenie z twoimi wartościami. Co naprawdę cenisz w życiu? Czasami frustracje pojawiają się, gdy oddalamy się od tego, co jest dla nas najważniejsze. Poprzez identyfikację swoich fundamentalnych wartości możesz dostosować swoje działania do tego, co naprawdę ma znaczenie. To nie tylko przynosi osobistą satysfakcję, ale także kieruje twoimi wyborami w momentach kryzysu. Ta refleksja może być również okazją do oceny swoich relacji. Ludzie, którzy cię otaczają, wpływają na twoje emocje i decyzje. Zadaj sobie pytanie, czy ci ludzie przyczyniają się do mojego rozwoju, czy też ciągną mnie w dół? Cisza może pomóc dostrzec, które relacje są zdrowe, a które należy ponownie ocenić. To moment, aby uwolnić się od toksycznych więzi i otaczać się ludźmi, którzy naprawdę wspierają twoje dobro. Ponadto, pozwalając sobie na tę przerwę, możesz zacząć kultywować empatię. Często w momentach frustracji nasze postrzeganie się zawęża i stajemy się samokrytyczni.
Cisza może otworzyć przestrzeń dla zrozumienia. Pamiętaj, że wszyscy napotykają wyzwania i że wrażliwość jest częścią ludzkiego doświadczenia. Łącząc się z własną wrażliwością, możesz rozwinąć bardziej życzliwą postawę wobec siebie i innych. Praktyka wdzięczności również może być potężnym narzędziem w tym kontekście. Podczas refleksji nad swoją frustracją zacznij wymieniać rzeczy, za które jesteś wdzięczny. To nie minimalizuje twoich trudności, ale pomaga zrównoważyć twoją perspektywę. Nawet w trudnych momentach zawsze jest coś, za co można być wdzięcznym. Ta praktyka może zmienić twój fokus z rozpaczy na nadzieję. Uznanie, że cisza jest sprzymierzeńcem, może być transformujące. Pozwala ci oddalić się od zewnętrznego hałasu i znaleźć wewnętrzną przestrzeń do zadawania pytań, refleksji i ostatecznie podejmowania decyzji. Zamiast reagować, możesz wybrać działanie zgodne z tym, czego naprawdę pragniesz. Zrozumienie tej dynamiki może być różnicą między cyklem żalu a życiem pełnym świadomych i uzasadnionych decyzji. W końcu cisza po frustracji jest zaproszeniem do świadomego działania. Nie należy jej postrzegać jako momentu bezczynności, lecz jako przygotowanie do nowej drogi. Kiedy pozwalasz sobie przetwarzać swoje emocje, wzmacniasz się. Jasność, która wyłania się z tej przestrzeni, może cię prowadzić w kierunku mądrzejszych i bardziej satysfakcjonujących decyzji. Jeśli zobowiążesz się do słuchania tego, co jest w tobie, możesz znaleźć odwagę, aby iść naprzód. Nie ignoruj tej okazji. Droga może być wymagająca, ale jest również pełna wzrostu i samopoznania. To, co odkrywasz podczas tej wewnętrznej podróży, może kształtować twoją przyszłość w sposób, jakiego nigdy nie sobie wyobrażałeś. I zasługujesz na to. Cisza po frustracji może być punktem zwrotnym w twoim życiu. Jest to moment, który wymaga odwagi, aby spojrzeć do wewnątrz i skonfrontować się z prawdami, które często wolisz ignorować. Kiedy pozwalasz sobie na tę przerwę, odpowiedzi, które wcześniej wydawały się odległe, zaczynają się ujawniać. Czy zatrzymałeś się kiedyś, aby pomyśleć, ile razy podejmowałeś pochopne decyzje po frustracji? Te działania, często kierowane pilnością naprawienia błędu, mogą prowadzić do większych żałowań. Pierwszym krokiem jest uświadomienie sobie, że ten impuls nie musi dyktować twoich reakcji. Masz moc wyboru, jak odpowiesz. Ważne jest, aby zrozumieć, że twoje emocje są ważne i zasługują na uwagę. Gdy ignorujesz swoje uczucia, narażasz się na ryzyko powtarzania tych samych wzorców. Frustracja może służyć jako alarm, sygnalizując, że coś trzeba dokładniej zbadać. Zamiast oddalać się od swoich uczuć, zgłębiaj to doświadczenie. Zapytaj siebie, czego ta sytuacja próbuje mnie nauczyć? To pytanie może prowadzić do cennych wniosków na temat tego, czego naprawdę pragniesz i potrzebujesz w swoim życiu.
Często frustracja pojawia się, gdy istnieje rozdźwięk między twoimi działaniami a wartościami. Rozważając, możesz zdać sobie sprawę, że oddalasz się od tego, co naprawdę jest dla ciebie ważne, a ta świadomość może być pierwszym krokiem do odnalezienia swojej drogi. Akceptacja jest trudnym, ale niezbędnym procesem. Akceptacja, że sprawy nie poszły zgodnie z oczekiwaniami, jest początkiem drogi do rozwiązania. Ta akceptacja pozwala uwolnić się od ciężaru żalu i zacząć skupiać się na rozwiązaniach. Zamiast utkwić w cyklu winy, możesz skierować swoją energię na to, co można zrobić dalej. Refleksja w ciszy może również pomóc w identyfikacji wzorców w twoich reakcjach. Zapytaj siebie, czy jest jakiś cykl, który powtarza się w twoim życiu. Czy stale znajdujesz się w podobnych sytuacjach? Ta analiza może wiele powiedzieć o twoich wyborach i zachowaniach. Rozpoznanie tych wzorców jest niezbędne do zmiany. Ponadto milczenie może stworzyć przestrzeń do oceny relacji, które pielęgnujesz. Ludzie wokół ciebie mają znaczący wpływ na twoje życie. Zastanów się, czy te relacje są zdrowe i czy przyczyniają się do twojego osobistego wzrostu. Czasami konieczne jest oddalenie się od osób, które czerpią twoją energię i nie wspierają twoich celów. Ten proces może być bolesny, ale jest kluczową częścią dbania o siebie. Praktyka wdzięczności, choć wydaje się prosta, może przynieść nową perspektywę. Podczas refleksji zacznij wymieniać rzeczy, które cenisz, nawet w trudnych momentach. To nie zmniejsza powagi twoich frustracji, ale oferuje równowagę, przypominając ci, że zawsze można znaleźć coś pozytywnego. Ta zmiana fokusu może pomóc ci spojrzeć na sytuację w nowym świetle. Kiedy pozwalasz sobie na ten moment przerwy i refleksji, zaczynasz łączyć się z wewnętrznym ja w głębszy sposób. To połączenie jest niezbędne, aby znaleźć klarowność w swoich decyzjach. Zamiast działać impulsywnie, możesz podejść do swoich frustracji z bardziej spokojnym umysłem i otwartym sercem. Kolejnym ważnym krokiem jest rozważenie swoich motywacji. Co naprawdę skłania cię do działania w określony sposób? Często frustracje ujawniają głębsze pragnienia, które muszą zostać zaspokojone. Zanurz się w tym pytaniu i staraj się zrozumieć swoje potrzeby. Ta eksploracja może pomóc ci podejmować decyzje bardziej zgodne z twoim prawdziwym ja. Możesz także zapytać siebie o przyszłość. Jakie są twoje aspiracje i jak łączą się z doświadczeniami, które przeżywasz teraz? Refleksja może otworzyć drzwi do nowych możliwości, które wcześniej wydawały się niemożliwe. Pozwalając sobie marzyć i planować, możesz zacząć wyznaczać drogę, która będzie rezonować z twoimi prawdziwymi intencjami. Cisza po frustracji nie jest tylko momentem bezczynności, jest to moment potencjału. To właśnie w tym miejscu możesz przygotować się do działania w sposób bardziej świadomy i uzasadniony.
Możesz zacząć tworzyć strategie, które pomogą ci unikać podobnych frustracji w przyszłości. Ucząc się na własnych doświadczeniach, wzmacniasz się i stajesz się bardziej odporny. Kiedy cisza staje się sprzymierzeńcem, zaczyna się transformacja. Już nie musisz czuć się zagubiony lub uwięziony w cyklach żalu. Każda frustracja może być postrzegana jako okazja do wzrostu, zaproszenie do głębszego połączenia się ze sobą i z tym, czego naprawdę pragniesz. Życie jest pełne wyzwań, a sposób, w jaki zdecydujesz się je stawić czoła, może ukształtować twoją przyszłość. Angażując się w słuchanie swojego wewnętrznego głosu, otwierasz się na świat możliwości. Ta podróż może być niewygodna, ale jest także głęboko satysfakcjonująca. Uznaj, że zasługujesz na ścieżkę pełną jasności i celu. Cisza po frustracji to zaproszenie do głębszego poznania siebie, objęcia swoich emocji i przekształcenia doświadczeń w naukę. To jest esencja osobistego wzrostu. Jeśli poświęcisz się zrozumieniu swoich frustracji, z każdym krokiem zbliżysz się do bardziej autentycznego i znaczącego życia. Nadszedł czas, aby przekształcić ciszę w narzędzie odkrywania i samopoznania. Zasługujesz na to. Cisza po frustracji to przestrzeń, która może być wykorzystana do autoanalizy. Zamiast zgubić się w powtarzalnych myślach, możesz skierować swoją uwagę na to, co naprawdę się liczy. To zaczyna się od identyfikacji swoich emocji. Uznanie, że jesteś sfrustrowany, to pierwszy krok do skutecznego radzenia sobie z tą sytuacją. Nie pozwól sobie ignorować tego, co czujesz. Czasami może ci się wydawać, że łatwiej jest iść naprzód bez radzenia sobie z frustracją. Jednak takie podejście może skutkować nagromadzeniem nierozwiązanych uczuć. Rozpoznając i nazywając swoje emocje, wykonujesz ważny krok dla swojego zdrowia psychicznego. Nie lekceważ siły prostego powiedzenia „jestem sfrustrowany”. To stwierdzenie jest aktem dbania o siebie, który pozwala ci połączyć się z tym, co dzieje się w tobie. Po rozpoznaniu swoich emocji ważne jest zbadanie ich źródła. Zadaj sobie pytanie, co tak naprawdę mnie niepokoi? To badanie może ujawnić wzorce zachowania, których jeszcze nie zidentyfikowałeś. Często frustracja jest odzwierciedleniem niespełnionych oczekiwań. Kiedy twoje oczekiwania nie pokrywają się z rzeczywistością, pojawia się frustracja. Przeprowadzając tę analizę, możesz lepiej zrozumieć swoje potrzeby i pragnienia. Ponadto rozważ możliwość, że twoje reakcje mogą być związane z przeszłymi doświadczeniami. Często obecne frustracje są amplifikowane przez traumy lub nierozwiązane sytuacje z przeszłości. Rozpoznanie tego jest kluczowe, aby nie projektować swoich dawnych bóli na nowe sytuacje. Kiedy wydobywasz te kwestie na światło dzienne, możesz zacząć je rozwiązywać, a tym samym unikać ich wpływu na swoje obecne decyzje.
Po zrozumieniu źródła swojej frustracji nadszedł czas, aby zapytać siebie, jak możesz działać inaczej. To nie oznacza, że powinieneś ignorować swoje emocje, ale raczej skierować je na konstruktywne działanie. Cisza może być momentem refleksji, ale także może być momentem planowania. Jakie kroki możesz podjąć, aby uniknąć tej frustracji w przyszłości? Jakie zmiany możesz wprowadzić w swoim życiu? Na przykład, jeśli zauważysz, że pewne osoby w twoim życiu przyczyniają się do twoich frustracji, może być konieczne ponowne ocenienie tych relacji. Zadaj sobie pytanie, czy te relacje naprawdę służą twojemu dobrostanowi. Jeśli nie, być może nadszedł czas, aby ustanowić granice lub nawet się oddalić. Te decyzje mogą być trudne, ale są niezbędne do stworzenia zdrowszego środowiska dla ciebie. Ważne jest również rozważenie, w jaki sposób komunikujesz się z innymi. Wiele frustracji wynika z nieporozumień lub braku komunikacji. Poświęcając czas na ciszę, możesz zastanowić się, jak wyrazić swoje potrzeby w sposób jasny i skuteczny. To może zapobiec wielu nieporozumieniom, a co za tym idzie, przyszłym frustracjom. Ponadto praktyka autoempatii jest fundamentalna. Pozwalając sobie na odczuwanie i uznawanie swoich frustracji, powinieneś również być dla siebie życzliwy. Nie krytykuj się za to, że czujesz. Zamiast tego uznaj swoje emocje i zrozum, że są one normalną częścią ludzkiego doświadczenia. Takie podejście może pomóc złagodzić intensywność frustracji i pozwolić ci spojrzeć na rzeczy z bardziej zrównoważonej perspektywy. Następnie zastanów się, jak możesz wykorzystać swoje frustracje jako paliwo do osobistego rozwoju. Zamiast postrzegać je tylko jako przeszkody, traktuj je jako okazję do rozwoju. Każda frustracja niesie ze sobą lekcję. Otwierając się na naukę z każdej sytuacji, stajesz się silniejszy i bardziej odporny. Na koniec poświęć czas na świętowanie swoich osiągnięć, nawet tych małych. Robiąc to, przeciwstawiasz swoje frustracje uznaniu tego, co się dobrze układa w twoim życiu. Ta praktyka wdzięczności może przekształcić twoje myślenie i pomóc utrzymać pozytywny fokus, nawet gdy rzeczy nie idą dobrze. Jeśli zobowiążesz się do używania ciszy po frustracji jako przestrzeni do refleksji i wzrostu, znajdziesz ścieżkę, która nie tylko będzie bardziej klarowna, ale również bardziej zgodna z tym, kim naprawdę jesteś. Ta podróż może wymagać wysiłku, ale korzyści będą głębokie i długotrwałe. Nie tylko radzisz sobie z frustracjami, budujesz również siebie jako bardziej świadomą i silniejszą osobę. Zanim wyjdziesz, zrób dwie rzeczy teraz. Weź głęboki oddech i zapamiętaj to, co poruszyło dziś twoje serce. A jeśli ma to sens, podziel się tą historią z kimś, kto również potrzebuje to usłyszeć.